Koncert Gorzowskiej Orkiestry Dętej i chóru Cantabile połączony z Wigilią to prezent dla gorzowian z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Uroczystości zorganizowane zostały przez Miejskie Centrum Kultury na zlecenie Urzędu Miasta.
Połączyliśmy jakby dwie możliwości. Wnętrza katedry, które przeobraziło się po prostu w tym momencie na jakby wielką salę koncertową. I wystąpiły tam dwa nasze gorzowskie znane zespoły. Oczywiście Gorzowska Orkiestra Dęta, która wyśmienicie koncertuje wspólnie z chórem Cantabile. Ponieważ, jak wiadomo, nie wszyscy mogliby się zmieścić, pozwoliliśmy sobie na transmisję tegoż koncertu, żeby pozostali mieszkańcy i niemieszkańcy, nasi goście mieli możliwość jakby uczestniczenia w tym koncercie kolęd. Naszym zamysłem też było, żeby dokonać odpowiedniego jakby wyboru miejsca, bo wiadomo, w wielu sytuacjach lokalizacja jest bardzo ważna. I uważamy, że to miejsce przez jakby piękną magię naprawdę daje ten nastrój świąteczny. Myślę, że w tym roku nasze miasto naprawdę poprzez to, że tak piękna iluminacja jest katedry, że przepięknie całe okolice Starego Rynku są tak oświetlone, to jest jakby właśnie to miejsce, gdzie mogliśmy się spotkać.
Zdrowia, sił, szczęścia daj wszystkim ludziom pokój, spełnij nasze marzenia.
Nowy, nowy roku.
Natomiast druga część to jest jakby y, oczywiście y, połamanie się opłatkiem tradycyjnie, skosztowanie potraw wigilijnych y, i ten taki ważny moment jednoczący to jest y, wspólne kolędowanie. Myślę, że y, ta liczba, <laughs> którą tu nawet trudno ogarnąć, świadczy o tym, że y, takie spotkania są potrzebne, żeby poczuć taką y, jakby wspólność i tożsamość z naszym miastem.